Cześć, witajcie ponownie w kolejnym w zasadzie odcinku z Wiedźmina Serca Kamienia na kanale Easy Gracz oczywiście. Idziemy w poprzednim odcinku, próbowaliśmy coś się dowiedzieć o tym napadzie na bank. Poszliśmy do tego, fajne zdanie powiedziałem, fajne słowo. Poszliśmy do tego człowieka z kapturem i teraz idziemy do kryjówki. Jedno zadanie rozwiązaliśmy, teraz idziemy następne rozwiązać. Idziemy do kryjówki Hugo Hoffa. Hoffa. Zapukaj. Muszę też się ogolić, bo się zarosłem trochę. Nie, nie jest też tak źle. Chyba już zwolnili ten postęp. I co będzie?
Ej, jest tam kto?
Może nie w tą porę przyszedłem. Nie w tą porę dnia.
Krew? To dobrze nie wróży.
Co się stało? Zbadaj krowkę za pomocą wiedźmińskich zmysłów, okej.
Krew. Ktoś uderzył głową o belkę. Rozciął sobie czoło.
Aha. Tu jest redańska armia. Zbadajmy sobie te ślady.
Ślady bosych stóp. Świeże.
Świeże ślady, czyli po prostu niedawno szedł, wiadomo. Jest redańska armia, tak?
Wracaj, skąd przyszedłeś.
Tak, redańska armia, zgadłem, kurde.
Słyszałeś? Trafiła w końcu kosa na kamień. Jakiś zabijaka, wiedźmin zdaje się, policzył się z juniorem.
No i co? Nie ma się co cieszyć.
Co ty gadasz? Tyle nakradł, tylu ludzi przez niego zginęło?
Znajdzie się inny na jego miejsce. Taki sam albo i gorszy. Jedyna nadzieja, że Nilfgaard tu przyjdzie i zrobi porządek.
Tak, liczono Nilfgaardów, tak.
Jestem Wiedźminem! Adzia!
Mimo wszystko tak narzekają, o coś, jakiś problem, będzie zbir. To ich wina. Niby tak narzekają na zawód wiedźmiński, niby mówią odmienić, ale niektórzy właśnie dzieci o cieszą, o jestem Wiedźminem. Niby szanują chyba ten trochę zawód. Oj.
Kolego, wetknąłeś chuja gdzie nie trzeba.
Dobij nawet powiedział, widzieliście?
Mogę dobić. Ostro mogę dobić, widzieliście to?
Wygląda na to, że Hugo wpadł w tarapaty.
O, mamy...
Muszę go znaleźć.
Uuu.
I to szybko.
Ucho, możemy nie wypełnić tego zadania. A może wy tego będą mieli. Ucho Hugo Hoffa mamy. Broń pałka.
Wspaniale.
Wymięty list. Przeczytajmy może ten list. Albo i nie. Nie wiem, czy to jest potrzebne. Mamy tu kogoś. Mamy miecz z Złotego Miasta. Co ja zrobiłem? Czemu on nie ma sakiewki? Taki biedny był? Co mamy za miecz? Co to jest? Miecz. Nie jest dużo warty, a za tego, a dużo zaważa. Też się buguje to, bo miałem tamtą zbroję, która mało ważyła, a miałem 158 na 60, a mam 143 teraz. To jest po prostu taki bug, że czasami jest tak, czasami tak, jak się chce, jak się zachce. Temu tego. Jakiś bug. Wiedźmin 3 dziki bug. Zbadaj.
Krew. Wciąż wilgotna. Więcej nic. Trop albo się urwał, albo prowadzi pod wodę.
Czy po prostu jest, że tak na przykład, że raz jest na przykład 143, a za jakiś czas będzie na przykład już, nawet jak nic nie będę zbierał właśnie, nic nie będę zbierał, to samo i będzie 160. Nagle już pełne. Taki bug właśnie, o to mi chodzi. Badaj dno rzeki, bo nie każdy mógł mnie zrozumieć. A, powieszony on jest. Już go powiesili. Się przypłynęli na jedną stronę, na drugą i tyle. O Jezus Maria, no nie. I tylko dwie osoby uda mi się ten.
Hugo śpi z rybami. Nie ma rady. Trzeba zwerbować Evelyn.
No myślałem, że już, tak myślałem, właśnie się domyślałem, ale miałem nadzieję, że jednak jak to z Wiedźminie bywa, bo trzeba trzech, to tam będzie drugi, a tamta trzecia, no.
Te kocie oczy to diable.
Ale się nie udało, no. Po prostu popłynęli.
Pójdziemy sobie tutaj. Okej.
Nie?
Po prostu popłynęli sobie na jedną stronę. Zawiedli go tam, znaczy podpłynęli. Wrzucili go po prostu do wody i wrócili. Już zostaliśmy, to po prostu już on utopiony był. To co ja mówię? Przecież nie trzeba nic o tym mówić, przecież to było widać.
Proszę, nas to nie chcieli przez kontakt przepuścić, a takich o.
Jakich niby, że to, że Wiedźmin to zły? Dobra, rezydencja Węgelbutów czy Węgelburdów? Coś takiego. Czekajcie chwilkę, muszę coś sprawdzić. Okej, już jestem. Idziemy, idziemy. A mamy tu mapę. Dobra. Będę z buta szedł, co tam. Ale zajebista grafika. I te słońce, tak? No i co to, bandyci? Nie. O, oczywiście.
No.
Jak tylko mamy kłopoty, zwalasz odpowiedzialność na mnie. Jak w Mariborze. Pamiętasz Maribor?
Kochanie, proszę, nie zmieniaj tematu.
A ja mógłbym?
Zależy. Coś ty za jeden.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. A ty jesteś Evelyn Gallo, zwana Łasiczką.
Ale brzydka.
Przez przyjaciół.
Spokojnie, Merin, nie nadymaj się tak. No dobra, ty mów, czego chcesz?
Wolę porozmawiać.
Wolałbym porozmawiać w cztery oczy.
Evelyn nie ma przede mną nic do ukrycia, a...
A ty miałeś pomóc przy rozstawianiu ław. <laughs> Pilnie.
Tak myślałem.
Ale...
No dobrze, to jeszcze raz. Czego chcesz?
Zaproponować ci współpracę?
Doprawdy? Jakiego rodzaju?
Anonimowy występ. Bez publiczności. W pewnym domu aukcyjnym. A jeśli chodzi o wynagrodzenie, ile tylko zdołasz unieść.
Na szpicla mi nie wyglądasz. Myślę, że się dogadamy, ale widzisz, mam problem.
No nie, teraz będziemy jako złodziejaszek. Tyle ten, ja nie chciałem być złodziejem, ale wiem, że po prostu mogę wybrać te pierwsze, znaczy te pierwsze, po prostu widziałem, że, znaczy widziałem, po prostu się dowiedziałem, że niby, nie wiem dokładnie do końca, żeby gdybym po prostu powiedział, że dowiedziałem się ten dom, że ten dom odnalazłem. Przez kto mi powiedział, czyli czy ten jakiś Olgierd von Everec mi powiedział o tym domie, to by mnie po prostu normalnie pogadał i by się było bez tego, ale ja tak zrobiłem i bym mógł wczytać zapis, ale już nie mam tego zapisu, także no, lipa. Słucham, o co chodzi. Niezgany jest potwór do ubicia.
Niech zgadnę. Jest potwór do ubicia.
Gdzieś na pewno, ale nie tu. Mogę kontynuować, czy zgadujesz dalej? Widzisz, mieliśmy dać tu występ, sprzedaliśmy już bilety. A tymczasem nasz kolega z trupy, Van Sokole Oko, stracił wzrok. Pił alkohol z lewego źródła. Smutna historia, ale nie w tym rzecz. Widzowie czekają, więc albo ktoś go zastąpi, albo trzeba będzie zwracać pieniądze. Tyle, że już je wydaliśmy, co do grosza.
O, już widzę, dokąd to zmierza.
I on musi.
No to przejdę od razu do rzeczy. Weź udział w naszym występie, to pomogę ci.
A co miałbym robić? Skakać przez płonącą obręcz?
Nie. Strzelać do celu.
To co ona po prostu się zajmuje tak przy okazji takimi występami, czy po prostu no jest złodziejką, jak jej pomożemy, zgodzi się, czyli jest taką złodziejką właśnie, a zajmuje się jakimiś tego występami. Nie podoba mi się to. A może zapłacę za zwrot biletu. Dobra, niech będzie, wystąpię z wami.
No, z kuszy strzelam nieźle, więc czemu nie? Wchodzę w to.
Świetnie. To jak, zaczynamy? Ludzie się niecierpliwią.
Jak to? Już? Tak bez prób?
Co tu ćwiczyć? Masz tylko strzelać do celu.
Aha. Dobra, zaczynajmy.
Dobra, raz kozie śmierć. Możemy zaczynać.
O, to mi się podoba. Człowiek, który nie boi się ryzyka. Idziemy. A teraz, panie i panowie, gwóźdź programu.
A mnie to wsioryba, a nie boi się ryzyka.
Przed wami Geralt z Rivii! Zwycięzca turniejów strzeleckich w Angren, Dol Blathanna i Bindudze! Wow!
Wow!
Co? Kiedy ja...
Cii, Geralt, łap za kuszę i do dzieła!
<laughs> Już go poznała? No to Geralt. No to co, będziemy musieli coś robić?
Na co czekasz? Strzelaj!
Zaraz, czekaj.
Zeza masz czy jak?
Nie mogę na to patrzeć, powiedz, jak skończy.
<laughs> Powiedz, jak skończę, w jego głowę strzelę.
No właśnie chciałem, ale trafiłem mu chyba w rękę, a... Jej! No i co? Dobra. Trafiłem w publiczność.
Wspaniałym numerem Geralta z Rivii kończymy nasz występ. Dziękujemy i do zobaczenia!
I to tyle? A co oni zrobili? To tylko ja?
Szkoda, że ten pan nie strzelił w elfa, ale by było śmiesznie.
A, nie ma nic ciekawego, nie?
Wiesz, nie wierzyłem, że wyjdę z tego w jednym kawałku. Dobra robota, Geralt.
No też chciałem ci w głowę między oczy strzelić, ale się pohamowałem.
No, jeden występ mamy już za sobą. A co z następnym?
Kojarzysz, gdzie tu w okolicy jest dom zielarza? Zajdź do niego i poproś o wyciąg z krwawnika.
Czemu on tak mówi?
Tajemnice. Uwielbiam tajemnice. Do zobaczenia, Wiedźminie.
Nagle tak trochę mutony się jakoś dziwnie powiedział. Jej, jestem gwiazdą estrady. Teraz przygotujemy sobie miksturkę z tego. Przyrządzimy sobie miksturkę na przeczyszczenie, która osłabi redańskich żołnierzy, okej. Aha, czyli mam usiąść sobie. Może sobie się medniejmy. Medytacja. Okej, dobra. Mamy sobie zadanie, mapa świata, postać, alchemia. Biała mewa. Feromony utopca, ulepszona czarna krew. A, jest mikstura na przeczyszczenie. No przecież to jest zadanie, przecież zapomniałem, dawno w Wiedźmina nie grałem. Na pleść popsa to jest to, tu jest przynęta na czarta, wary straw, a to jest do odczarowania tego. Umy, tak? Było. To jest nieważne, to robimy. Ale to mam składniki, nie musiałem zbierać, no. Bo dużo chodziłem. Tak jak, nie wiem czy widzieliście, ale większość pytajników, większość prawie całą grę spędziłem w grze ponad 150, 170 godzin, coś takiego. Także sporo.
Czemu ja płotki nie wezmę? Ale zmienijmy sobie pogodę, bo taka paskudna jest. Znaczy zmienijmy, no następnego dnia tu nie można zmienić pogody. Ja chcę... O! Kuźwa, cały czas pada. Dobra. Okej. Dobra, jedziemy płotka. Dobra, niech pada sobie. Ale fajny Wiedźmin, no nie powiem. Na skróty sobie pojedziemy. Także idziemy teraz podsłuchać, używając wiedźmińskich zmysłów, podsłuchać redanskich żołnierzy patrolujących Oxenfurt. A muszę pewnie tam wejść, co?
Posłuchajmy.
Ten starszy szeregowy Wacław to skąd się urwał?
Ochotnik. Mówią, że przekupił komisję lekarską.
O, za blisko jestem. No gadajcie.
Zapłacić, żeby pójść do wojska. A myślałem, że nic mnie już nie zaskoczy.
Ani słowa o kucharzu.
A, mamy iść dalej. A oni tam są w środku. A mogę wejść? Chyba mogę. A nie, zamknięte. A, przeprypane.
A przepraszam.
Posłuchajmy.
A ten Horst Borsodi to ma jakąś córkę?
<laughs>
Czemu pytasz? No pomyśl, żenić się w taką familię, że... Już ty się lepiej rodziną Borsodich nie interesuj. Albo co? Bo same kłopoty z tego będą.
Nic ciekawego.
No rzeczywiście nic ciekawego. Idziemy dalej sobie.
Posłuchajmy.
Dzisiaj na kolację to chyba rybna będzie.
O, skąd wiesz?
Bo jak rano szedłem przez bramę zachodnią, to widziałem Martena na pomoście z wędką.
Taki kucharz to skarb. Zamiast narzekać na aprowizację, samemu nam jadło sposobi.
Ech, ano, żeby tak jeszcze wszystkiego czosnkiem nie doprawiał.
Pomost niedaleko bramy zachodniej. To powinno wystarczyć.
Okej. Mamy i teraz idziemy sobie. Dziękuję panowie. Pomogliście mi. Idziemy teraz za dnia. A mamy dzień? Mamy. Do garnizonowego kucharza i przekonać się go do współpracy. Okej.
To musi być ten kucharz.
No to zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Jak tam? Biorą?
A jakże? Biorą. Co mają nie brać?
A ty?
Co?
Mam tu taki specyfik. Zapłacę, żebyś dolał go chłopcom z garnizonu do zupy. Jak dam ci znak, to nic groźnego. Pomyślą potem najwyżej, że ryby były drugiej świeżości.
O, to cię będzie kosztować, kolego. Słono.
Nie ma sprawy. No cię chyba kurwa pojebało. 500 zł. Znaczy 500 zł, 500 tych. Jakiś tam walut, tej nie wiem, co oni mają, ale... No kurde. Serio?
Wymagany poziom sugestia 2. Pomożesz mi w interesach. Okej, zapłacę, ale czy mi to powiecie, czy to nie jest bug, czy to jest bug? Okej, dobra, zapłacę. Sugestia 2.
Dobra.
Zapamiętajmy.
Masz.
Mam dużo, mogę płacić, także se nazbierałem w trybie fabularnym, teraz mogę w dodatku się...
Czekaj na sygnał. I nikomu ani mrumru.
Mogę
Rozumiemy się?
dopłacić. Dobra. Mam już, kurde, co raz to w tym dodatku wydaje. Nową kuszę dostałem. Lepsza? O, wiele, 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 wiele lepsza. Ale czemu to jest tyle? A, bo 101 siły ataku. Co? Ja nie miałem takiej, przecież ja miałem lepszą o wiele. A, bo mi zmieniło, bo to jest moja, a to co mi dali. Ja miałem cały czas jej do używania, bo ta moja za ciężko była. No niby miałem chyba z łuku strzelać, ale teraz mi powiedzcie, mam umiejętności. Otwieramy tu, mamy znak sugestii. Poziom sugestii 2. Mam poziom 3. To jest marionetka 3 na 3. Już tu mi się nie chciało. Ale to na pewno nie jest. Tam jest napisane, że poziom sugestia jest 2, a ja mam 2. Tam było wcześniej 1, teraz jest 2. Jest bug czy co, nie wiem, whatever. Nie mogę tego używać w ogóle. Specjalnie wziąłem, właśnie to zrobiłem, żebym mógł tego używać, a teraz nie mogę. Dobra, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Użyjmy sobie... Tu muszę 30 mieć, żeby sobie wziąć. Potwierdź. A ciekawe, czy mamy sobie ten taki... Ten taki do zerowania swoich umiejętności. Tylko gdzie to może być? 100? Nie. Święty pył to jest to? Alkes nie. Jadę. O, widzieliście? Nie wiem, czy ja to miałem. Mamy godzinę wilka. Czasowo zmniejsza wymagany poziom postaci dla wszystkich przedmiotów o 2. Ciekawe. Tu mamy ten. Dobra, chyba nie ma. Stirnalia. Eliksir Stirnalia. Nie ma chyba tego. Mam dużo tych olejów. Nie pamiętam, żebym tyle robił nawet. To jest... Ach. Dobra, ale w każdym razie dziękuję wam bardzo za uwagę. W następnym odcinku właśnie pójdziemy do domu tego żelarza, bo i tak no, musimy to zrobić. Także dziękuję bardzo za uwagę. No i do zobaczenia, miłego dnia.